JERZYKR. Czasy diabelskie. O niebie wszyscy wiedzą, jak jest wspaniale, ale pobyt w niebie jest chyba przereklamowany. Może komuś byłoby lepiej w piekle. Atrakcji nie brakuje. Ale najpierw, słuchaczu, musisz się dowiedzieć, jak i którędy trafić do piekła. Tekst czytany starym językiem polskim, staropolszczyzna. Na podstawie książki Witolda Bunikiewicza Żywoty Diabłów, książki wydanej w 1930 roku, czyli już prawie 100 lat. A diabły jak były, tak są. Historia opowiada o tym, skąd się wziął diabeł Boruta i o tym, jak dobrze żyło się za czasów władzy diabelskiej. Witold Bunikiewicz. Żywoty polskich diabłów. Gdzie jest piekło i którędy do niego iść należy? Zastanawiali się nieraz ludzie i pytali mędrców obznajomionych ze sprawami wielkiej wagi, gdzie leży piekło i którędy do niego wchodzą grzeszne dusze, a wychodzą diabły na ziemię. Na ten temat wiele już rozprawiano, a poglądy bardzo się różniły od siebie. Proboszcz z Rypina był zdania, że piekło znajduje się pod naszymi nogami, w głębokiej czeluści. Natomiast dziekan z Rozdołu, mąż bardzo światły i z księgami obznajomiony, twierdził z całą pewnością, że piekło znajduje się na jednej z gwiazd. Gwiazda ta jest czarnego koloru, nigdy nie świeci, obraca się na opak i zieje straszliwymi parami, które często dochodzą nie tylko do ziemi, ale nawet zakażają słońce. Wyjdziesz czasem letnią porą przed dom, a do nozdrzy twoich doleci zapach tak szpetny, iż mało nie omdlejesz. To dymy wznoszą się z diabelskiej gwiazdy i trują powietrze, przypominając wszelkiemu stworzeniu piekło. Do poglądów dziekana Rozdolskiego nakłaniał się scholastyk płocki Idzi, ale skutkiem tego wpadł w zatarg z kanonikiem Mateuszem, który utrzymywał z całą pewnością, że na czarnej gwieździe znajduje się czyściec. Jeśli by bowiem znajdowało się tam piekło, strułaby się ziemia, a na świecie nie byłoby ani jednej rośliny, ani też żadnego stworzenia, gdyż wolno puszczone dymy piekielne zabiłyby każde życie.
Piekło więc znajdować się musi koniecznie pod ziemią i to w znacznej głębokości, przyciśnięte srogimi bryłami i głazami. W podobny sposób zeznawała wzięta na męki w Wyszogrodzie czarownica Marta Ślędzianka, ale nie domówiła reszty, bo silniej pociśnięta przez mistrza wyzionęła ducha i nie mogła wskazać miejsca, którędy wchodziła na nikczemne harce z diabłami. Przedwcześnie dobiły ją czarty, aby nie zdradziła wielkiej tajemnicy. Słusznie bowiem obawiają się, że wydanie tego sekretu mogłoby spowodować ogromne nieszczęścia. Co by się bowiem stało, gdyby jakiś odważny egzorcysta, a takich jest niemało, uzbroiwszy się w wodę święconą i relikwie, wszedł do piekieł? Mógłby wypędzić stamtąd wszystkie czarty, zagasić ogień piekielny i samego Lucypera poprowadzić jak Brytana na łańcuchu za swą nogą. A mogłoby się zdarzyć jeszcze inaczej. Niechby ludzie wypatrzyli, gdzie znajduje się piekielna brama, zaraz by zabili ją deskami, wymalowali krzyż, a pod nim zawiesili obraz Najświętszej Panienki. Żaden diabeł nie mógłby się wtedy dostać do piekieł, a grzesznicy mnożyliby się na ziemi jak muchy w lipcu i nie lękaliby się pokarania, wiedząc, że czarty nie zedrą świętych znaków i nie poprowadzą łotrów na wieczne zatracenie. Bardzo źle byłoby wtedy na świecie, gdyż ustałaby miara między sprawiedliwymi a bezbożnymi. Są ślady w pismach, że pewien dominikański braciszek natrafił przypadkiem w Warszawie na wejście do piekieł. Widział bowiem, jak wynurzył się straszliwy demon, zawalił otwór skałą, a na niej posadził stuletnią topolę. Braciszek był okrutnie mocny, nie zwierzył się więc nikomu. Powalił drzewo, rozrąbał skałę i wszedł do piekieł. Zaledwie jednak postąpił kilka kroków, upadł z odurzenia i znaleziono go po kilku dniach leżącego bez zmysłów. Dopiero później zrozumiał braciszek, dlaczego nie dokonał ważnego dzieła. Chciał iść do piekieł, nie opowiedziawszy się przeorowi. Dlatego jęły się go straszliwe dymy piekielne i zmąciły mu głowę. Gdyby miał czyste sumienie, byłby na pewno dokonał wiekopomnego odkrycia. Co nie udało się dominikańskiemu mnichowi, powiodło się panu Dymzie.
Działo się to akuratnie w tłusty czwartek przy ulicy Brackiej w Krakowie, opodal franciszkańskiego kościoła. W winiarni Sulmierczyka pod Złotym Kogutem. Pan Dymza, wychodząc z piwnicy, stracił nagle kierunek i zamiast zwrócić się na prawo, poszedł na lewo. Stąpając ostro przed siebie, zawadził nogą o belkę i runął w przepaść. Zaraz zmiarkował, że wpadł w jakąś nieczystą pułapkę, więc wyciągnął szablę z pochew i oparł się przezornie o ścianę, aby mieć tyły osłonione. Nagle poczuł straszliwy żar w plecach, jakby wraził się o piec napalony do czerwoności. Przysunął się do drugiej ściany, a tam znów mroził go lód, gorszy po stokroć niż w czasie najsroższej zimy. Dopiero przy trzeciej ścianie zrobiło mu się błogo i przyjemnie, a patrząc naprzeciwko, dostrzegł wyraźnie szparę, przez którą migotało światełko. Kopnął drzwi i wszedł do wnętrza. Od razu rozpoznał, gdzie jest. Lecz nie uląkł się ani przez chwilę, tylko mocno ścisnął poświęconą szablę i przyspieszył kroku. Szedł z pół godziny po dobrze oświetlonym korytarzu, pokichując czasami, bo srodze kręciło go w nosie. Nagle spotkał nieforemnego człowieczka, który zagadnął: Glejt jest? Pan Dyzma wskazał na sygnet ze znakiem Osorii, który, jak wiadomo, wywodzi się od diabelskiego pazura. Więc plugastwo skłoniło się nisko i zeszło z drogi. Dymza, minąwszy szkaradę, szedł dalej zapamiętale, oglądając się na wszystkie strony, spodziewał się bowiem zasadzki czartowskiej. Dla dodania sobie odwagi wyciągnął na wierzch poświęcany szkaplerzyk, wiedząc, iż ochroni go od podstępstw diabelskich. Lecz rozważywszy sprawę, schował świętość pod kapotę. Nie chciał bowiem, by oczy Najświętszej Panienki padały na diabelskie bezeceństwa. I dobrze zrobił. Niedługo potem, przy pierwszym skręcie korytarza, wyskoczył obrzydliwy potwór, cały porosły szczeciną. Merdał okrutnie ogonem, pazurami wydrapywał iskry z kamienia i sapał jak 100 szkap dychawicznych.
Potwór zatamował przejście widłami, ale pan Dyzma nie stropił się tą groźbą, lecz huknął na całe gardło. Precz, hultaju! Z szablą do mnie stawaj, a nie ze stajennym narzędziem. Donośny głos i pewna postawa podziałały widocznie na czartowskiego sługę. Zmiarkował, że jeśli pan Dyzma łaje, ma ku temu prawo i lepiej nie stawiać mu przeszkód. Szedł więc szlachcic dalej spokojnie, pragnąc dotrzeć do samego Lucyfera i łeb skręcić sobace lub co najmniej na nim wymóc, że nigdy nie będzie wodził na pokuszenie. Inaczej się jednak stało. Zaledwie przelazł pan Dymza przez wąziutką kładkę, rozciągającą się nad ogromną rzeką smoły, obskoczyło go kilka tuzinów diablic. Nie można powiedzieć, aby były szkaradne. I owszem, udały się zupełnie. Jedne miały włos czarny jak heban, inne złoty, niby dojrzały snop pszenicy. Były płowe i szare, a niektóre nawet rude. Wszystkim coś błyszczały oczy jak wilkom po nocy. Pan Dyzma strzepnął ręką, chcąc odgonić diablicę, ale nie pomogło. Opadły go gromadą, chichocząc i szczerząc zęby. Tak jakoś dziwnie, że aż ciarki przeszły wędrowca od głowy do pięty. A jedna wołała przez drugą. Będę twoją, bądź moim, nie bierz tamtej, tylko mnie. I stał się taki krzyk i harmider, że aż głuchły uszy. Choć pan Dyzma nie był na płeć piękną zanadto łasy i wolał zawsze szklaneczkę niż dzieweczkę, jednak wspomniał, że przeżył w kawalerstwie 45 wiosen i nie wadziłoby mieć w domu żonkę. Lecz jakżeż taką poślubić? Tfu, grzech, nijako i niebezpiecznie. A owóż jedna, przedarwszy się przez ciżbę, pochwyciła Dymzę za szyję i uwiesiwszy się na niej niby gruszka na gałęzi, zawołała. Już cię nie puszczę! Mówiąc to, przywarła cała do szlachcica, obsypując go pocałunkami. Takiej przyjemności nie zaznał Dymza póki żyw. To czerwieniał, to bladł, trząsł się jak w febrze. Potem zalewał go upał okrutny i nie zwracał nawet uwagi, że diablice rozsierdziły się nadmiarę i skaczą sobie do oczu, wyklinając jedna drugą, iż przeszkodziła jej dorwać się do udatnego chłopa.
I stał się taki zamęt i ogólna nieprzyjaźń, że z głębi czeluści poczęły nadlatywać czarty, aby rozdzielić powaśnione piekielnice, które wodziły się już za czuby, wyrywały sobie z łbów kudły i rozdzierały do krwi zębami i pazurami. Pan Dymza nie wie, co się stało, lecz ocknął się dopiero na świeżym powietrzu. A gdy pozbierał zmysły, ujrzał wedle siebie nieszpetną niewiastę, która uśmiechając się wesoło, kładła mu na głowę mokre chusty. Poiła pachnącą driakwią i szeptała do ucha. Nic to, nic, za chwilę będzie już dobrze. Zmilił waszmość trochę drogę i znalazłam go w rynsztoku przed moim domem. Wydrzyna jestem, wdowa po trybunalskim asesorze. Pijaczyną był nieboszczyk i zmarł przed rokiem, dając mi zaledwie zakosztować rozkoszy szczęścia małżeńskiego. Dymza byłby przysiągł, że widział tę niewiastę w piekle, ale nie śmiał zadawać jej kłamu, aby nie wydać się gburem. Milczał więc i myślał. Poznałbym ją po całowaniu, ale nie wypada postępować obcesowo. Przywabię kobietę jeszcze do tego i wtedy dopiero wyda się prawda. Więc niby od rzeczy, niby do rzeczy, kołowaniem tędy i owędy próbował znęcić gospodynię. I niedługo zastawiał sieci, bo ani się opatrzył, gdy wdowa zsunęła mu się w objęcia, a wpadłszy w ramiona przywarła jak ogień do żywicy. Wzdrygnął się Dymza, bo poczuł ten sam smak pocałunków, co w piekle. Nie było jednak gadania. 3 tygodnie Wydrzyna zwała się już Dymzową. A ludzie, którzy ją znali i mówili, iż zasłynęła jako dobra małżonka. Sama krupnik ważyła i zaprawiała nalewki, a gdy mąż usnął, siadała wedle łoża i gałązką odganiała muchy, aby miał sen słodki i niezmącony. Tylko wobec innych kobiet wychodziła na jaw jej szatańska natura. Jeśli zbliżyła się niektóra z przyśmieszkiem lub przyjazną intencją, jako że małżonek był chłop urodny i w języku wielce przymilny, stroszyła się niby opadnięta wilczyca, parskała i cięła złością, gotując się rozpłatać napastnicę pazurami. Akuratnie tak samo, jak wtedy, gdy zobaczyła w piekle pana Dymzę. Małżonek zaś milczał, bo nie śmiał wyjawić nikomu pochodzenia swej żony.
Trzecie wejście do piekieł znajduje się pod Krzywym Mostem, niedaleko Mławy, a jest tak zarośnięte łoziną i chwastem, iż niepodobna go wypatrzeć. A przecież dostrzegł piekielne wrota głupi kądziołek. Mówiono, że miał rozum pomieszany, ale mało w tym prawdy. To pewne, że kądziołek był próżniakiem i latawcem. Nigdzie nie zagrzał kąta. A gdy pytano, kto go żywi, odpowiadał bez namysłu. Wróble i stara pliszka. Niemądrzy ludzie myśleli, że nic poń bredzi, a tymczasem mówił tak, jak było. U Antoniego Wróbla pasał kądziołek bydło, a dla starej Pliszkowej, która zamawiała choroby, zbierał zioła po polach i łąkach. Nic więc dziwnego, iż żywili go, a czasem nawet przyodziali. Wyciął tedy kądziołek sękaty kij w lesie, usiadł pod mostem i czeka. Czeka od południa do wieczora. Nic. Dopiero dobrze po zmierzchu zaszuściło w łozinie, a spod mchów wysunął się zwolna rogaty łeb czarta. Wybałuszył na próżniaka ślepie, a widząc wzniesioną nad sobą pałę zawołał: nie bij! Kądziołek spuścił kij z całej siły, lecz sękacz zsunął się po rogach czartowskich, nie naruszając czaszki. Diabeł zawył żałośnie i śmignął pod nosem pastucha. I byłby drapnął szczęśliwie, gdyby nie długi ogon, który wlókł za sobą. Pochwycił kądziołek koniec kity i ciągnie do siebie, a diabeł do siebie. Stękają obaj z wytężenia, lecz czart mocniejszy. Szarpnął raz i drugi, dał susa, a chłop jak długi wywalił się na ziemię. Patrzy, pół ogona trzyma w garści, a z dali dolatuje go płacz i narzekanie. To diabeł tak skomli po utracie swej ozdoby. Boli go i wstyd nim miota, że dał się tak oszpecić. Skoro inaczej być nie może, zaczyna part po dobremu. Panie kądziołek, oddaj ogon, kupię ci nowe buty. A głuptas nie odpowiada, tylko kitę wsunął za wstęgę kapelusza i pogwizduje radośnie. Dam ci dukata, woła diabeł, a dryblas ani nawet słucha. 10 dukatów zapłacę. 100 dam, jeśli mało, skomli czart pokrzywdzony. Kup sobie nowy u Żyda, odrzeknie niecnota i kieruje się prosto ku wsi, aby pokazać zdobycz, a diabeł w bek. Kądziołku, kądziołeczku, miej litość, nie gub na zawsze czarta, który ci nic nie zawinił, ani nigdy nie zawini. Co każesz, to zrobię. Oddaj tylko połowę ogona, bo spalę się z hańby.
Zgoda, odrzeknie pastuch, oddam kitę, ale zaprowadzisz mnie do piekła i pokażesz twego księcia. Czart wymawiał się, że uczynić tego nie może, że żaden żywy człowiek nie wszedł jeszcze do piekieł, że boi się Lucyfera, ale kądziołek obstawał przy swojem i niepodobna mu było wybić z głowy tej szalonej zachcianki. Ponieważ nie przyszło do innej ugody, diabeł podważył pazurami murawę i szustnął w dziurę, wciągając za sobą upartego nicponia. I jak tu było wierzyć ludziom, gdy opowiadali, że kądziołek jest głupi i rozum ma pomieszany? Przez rok i 6 niedziel zwiedzał pastuch piekło. Kamracił się z czartami, usługiwał nawet Belzebubowi, a z Lucyferem rozmawiał jakby z wójtem lub proboszczem. Z respektem, lecz bez bojaźni. Nasiąkł tylko okropnie siarką, a gdy wrócił na ziemię, zdrów i nienaruszony opowiadał, co widział, wszystkim dla przestrogi. Z łatwością może się każdy przekonać, że kądziołek nie skłamał, gdyż błąka się dotychczas po świecie czart nazwiskiem Bełzun, ma zeszyty ogon, a szwy znać jeszcze na skórze. Diabeł ten omija z dala ludzi i psów się boi okropnie. Dla wszelkiej zaś pewności nie włóczy za sobą ogona, lecz przerzuca go przez ramię, bo gdyby mu jeszcze raz naderwano kitę, na wieki już pozostałby oszpecony. Jeśli jednak zagadnąć diabła dobrem słowem i okazać mu łagodność, opowie, jak wszystko było, żaląc się serdecznie na kądziołka. Czwarte zaś wejście do piekieł znajduje się na bagnie w Brzozdowcach. Tego nikt nie zaprzeczy, bo może złożyć świadectwo co najmniej ze 100 Żydów i tyluż chrześcijan. W mieście tym żył wielki bogacz Szmul. Bardzo był nieużyty i chociaż co dzień jadał rybę lub kurę, nie wspomógł nigdy biednego. Skrzywdził starą Grzegorzową, puścił na dziady Piotrowicza, niszczył procesem Myszkowskiego, a z rabinem nawet nie mógł się zgodzić. Nie darował nikomu. Swój czy cudzy, bo wszystkiego miał za mało. Taki był nienasycony. Nadszedł sądny dzień. Szmul bogacz poszedł do bóżnicy i zagłębił się w święte księgi. Modlitwa nie szła widocznie do Boga, bo przed świątynią zjawił się czart i stanął na czatach. A gdy Szmul koło północy wychodził z bóżnicy, diabeł łap go za kark, przerzucił jak worek przez plecy i puścił się cwałem za miasto.
Wszczął się straszny wrzask i zamęt. Kto żyw wypadał z domu, chwytał pałę, kół lub ożóg i pędził za diabłem, który rwał z kopyta, przeskakując jak fryga doły i wyboje. Ludzie nie mogli mu nadążyć, lecz widzieli dokładnie, jak skoczył w bagno i pogrążył się w niem wraz ze szmulem. Miejsce to pokazują jeszcze do dzisiaj i jest ono postrachem dla wszystkich wyzyskiwaczy i lichwiarzy. Piąte wejście do piekieł znajdowało się długi czas pod Lublinem, wedle trzech krzyżujących się dróg u wielkiego kamienia. Zasypali je jednak pobożni ludziska i wybudowali w tym miejscu kapliczkę z męką pańską. Jest jeszcze w Polsce kilka, a może i kilkadziesiąt wrót piekielnych, ale bardzo trudno dowiedzieć się gdzie i w którym miejscu. To pewna, że diabły nie próżnują, lecz ryją ciągle w ziemi nowe chodniki, aby mieć łatwiejszy dostęp do ludzi i coraz liczniejsze porywać ofiary. Świadomi spraw twierdzą, że ze wszystkich miast na świecie najbardziej podkopany jest Rzym, czemu się dziwić nie można, bo diabły strasznie są zawzięte na stolicę Piotrową. Chcieliby ją połknąć jak najprędzej lub rozgotować w smole. Cóż, kiedy nie mogą dać rady.